Papa, kochanie, pa Emma, bawcie się dobrze, będziemy tęsknili, tak, zajmiemy się domem, idźcie już, papa. Pa. Julian, zaczynamy! Trzy dni tylko dla nas. O tak, cały weekend dla ojca i syna, będzie wspaniale. Nie mogę się doczekać, marzyłem o tym całe życie. No ja też, będzie wspaniale, męski weekend, tylko ty i ja, no i jeszcze Hania, ale głównie my. Mam wszystko przygotowane, rozpisałem posiłki, zajęcia, gadżety, wszystko, czego będziemy potrzebować. Możemy zaczynać. Hej chłopaki, a czy dzień dobry panie Wróblewski, cześć Julian. Y, mogę się przyłączyć? Ej Filip, obiecałeś, że obejrzymy razem Zmierzch, pamiętasz? Ale Haniu, ja nie lubię takich filmów, one są, wiesz, dla dziewczyn bardziej. Może porobię coś z Julianem i twoim tatą? Co ty na to? Byłoby super. Naprawdę? Wolisz ich od Zmierzchu? No nie wiem. Wolisz mojego brata i tatę niż mnie? Oj dobra, Haniu, daj mu spokój, spędzi z nami czas, będzie super, zobaczysz. Chodź, zapraszamy. Rób co chcesz, Filip, ja się nie wtrącam. Ojej, Julian, bardzo bym chciał z wami spędzić czas, no ale widzisz, Hania się zdenerwowała, muszę ją udobruchać. Hania, poczekaj! Obejrzę z tobą ten, ten zmierzch, jak tak bardzo tego potrzebujesz. No ja bym tak nie chciał, ale jesteś jej chłopakiem, także no tak chyba musisz. Dobra, na razie. Tato, ale jest super, wspaniale, marzyłem o tym całe życie, serio. Mama by mi nie pozwoliła, by mówiła, że jest za zimno czy coś. Coś na pewno by wymyśliła. Tak, tak, Julian, wiem, znam mamę. A ja sobie tutaj poleżę na leżaku i przy okazji pooglądam piłkę nożną. Będzie super. Ale super pomysł, telewizor nad basenem, świetnie. To najgorszy dzień w moim życiu. Jak mógł mnie pan wy- wywalić z własnego domu? To nie do pomyślenia, to jest mój dom, ja tu mieszkałam pięć lat. No, przykro mi, ale nie płaciła pani czynszu od ponad roku, także no nic nie poradzę, takie jest, takie jest prawo. Nie obchodzi mnie prawo, ja jestem potworem, potwory są ponad prawem. Przykro mi, nie w mojej nieruchomości. Musi się pani wyprowadzić, ma pani trzydzieści minut, a ja mam już nowego lokatora. To najgorszy dzień w moim życiu!
Co ja teraz zrobię? A w sumie jakoś sobie poradzę. Idź precz, rzucam na ciebie klątwę. No, miło było panią poznać. A ja mam nowego lokatora. Dzień dobry, panie straszny kapitanie. Witam, jestem straszny kapitan. Czy można się już wprowadzać do pana y, budynku? Tak, tak, oczywiście zapraszam. Opłacił pan czynsz z góry, także zapraszam. Co? Ty tu będziesz mieszkał? Ja, to jest mój dom, to ja jestem najstraszniejszym potworem w Playmobil City. No, kochana, przykro mi, ale już nie. Teraz ja przejmuję twoją fuchę. To ja jestem najstraszniejszym potworem w Playmobil City. Od dzisiaj, od teraz. Także odsuń się, ja się wprowadzam. Nie, to nie do pomyślenia, to ja jestem najstraszniejszym potworem w Playmobil City. Nie, nie, idziesz na emeryturę, na razie. Jeszcze mnie popamiętasz, zobaczysz! O ja, to najfajniejszy dzień w moim calutkim życiu. Mam burgera, mam tort, mam kolę, mam pączka i mój tablet. I to wszystko w moim łóżku, jest wspaniale. Mam wszystko, czego potrzebuję. I nikt mi nie mówi, że mam tak nie robić, Emmy nie ma, Hania jest w swoim pokoju, tata sobie odpoczywa. Hej Julian, co tam robisz? Pobawimy się? Ej, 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 powiedziałam, że tylko robimy krótką przerwę, czas na drugą część. Oj Haniu, daj mu spokój, obejrzał z tobą jeden film, to chyba wystarczy, co? Haniu, no właśnie, może trochę odpoczniemy od tych filmów, co? Od tych wampirów i w ogóle. Nie, robimy cały maraton, muszę obejrzeć wszystkie części, nie mogę się doczekać. Ale Haniu, po poczekaj. O, świetnie, już się na mnie zdenerwowała. Ojej, to jest moja siostra, idź z nią porozmawiaj. Co za piękny wieczór. Ciągle mogę oglądać piłkę nożną przez calutki dzień, a oprócz tego mam moje ukochane gotowane jajka, trochę gorsze niż jajka sadzone, ale też je bardzo lubię. Filip, chodź, oglądamy! No dobrze, tylko zobaczę, co słychać u twojego taty, dobrze? I zaraz wracam. A z... poczekaj, yy, yy, właśnie dzwonił do mnie tata, wiesz? Ja już muszę iść. Właśnie się dowiedziałem. Jestem mu bardzo potrzebny w domu. No wiesz co, to wszystko wina Juliana. Tak nagle się rozmyśliłeś? Kiedy niby dzwonił twój tata? Nie wierzę ci. Julian, zobacz, co narobiłeś. Filip poszedł do domu. Julian?
Haha, całą noc chciał oglądać filmy i zasnął, no trudno, jego strata. O, ale się zmęczyłem tym odpoczywaniem, ale było warto, to był wspaniały dzień. W sumie mogę spać na kanapie, bo Klaudii nie ma. <gasps> Ups, ale nabałaganiłem. Ale trudno, posprzątam kiedy indziej, Klaudii nie ma. Dzisiejszą noc spędzę tutaj. Będzie super. Ale mnie wystawili z tym mieszkaniem! Ale zaraz sobie jakoś poradzę. Zobaczę, co słychać u Wróblewskich. Trochę ich przestraszę i znowu poczuję się jak potwór. Ha, ha, ha! O, a co on tu robi w salonie? Ale nabałaganił. A, pójdę zobaczyć, co tam słychać na, nad basenem. O, ale tu fajnie, naprawdę bardzo ładny mają ten dom. Skoro tu jestem, to od razu odwiedzę Emmę, moją przyjaciółkę. A może przy okazji kogoś przestraszę. O, a gdzie jest Klaudia? Nie ma Klaudii? A Emma? Ciekawe, czy jest Emma w domu. Co ja zrobię, jak jej nie będzie? O, a kogo my tu mamy? Mamy Juliana. O nie, śpi, to nie uda mi się go przestraszyć. Przyszła Molly. Emma, śpisz, kochana? O, nie ma Emmy? Jak to nie ma Emmy? I z kim ja się będę teraz bawić? Ale w sumie, skoro jej nie ma, to mogę się tutaj położyć. Ha, ha! I już mam gdzie spać. Ha, ha, ha! Wolałabym, żeby to była Emma, no ale skoro jej nie ma, to skorzystam. Dzień dobry, czas na kolejny wspaniały dzień. Tylko ja i tata i nasze zajęcia. <gasps> Molly? Co ty tutaj robisz? O, dzień dobry, Julian, miło cię widzieć. Ale się wyspałam, a ty? Ale, Molly, skąd ty się tutaj wzięłaś? Kiedy przyszłaś w nocy? Byłaś tu całą noc? Tak, bo wywalili mnie z mojego domu, nie mam gdzie mieszkać, także przyszłam do was i zobaczyłam, że jest wolne łóżko, to skorzystałam. A, no to fajnie, no dobrze. Tylko wiesz, Emma niedługo wróci za parę dni, to nie wiem, co potem będzie. Nieważne, ważne, że dzisiaj tutaj mogłam się przespać, było super. E, kim pani jest? Co ty tutaj robisz? Martin, nie poznajesz mnie, to ja, Molly. Tato, przecież znasz Molly, to jest przyjaciółka Emmy. Była u nas już wiele razy. Nie bój się. Jest bardzo miła. Julian, ale to jest potwór, potwór w naszym domu? Naprawdę ufasz jej? Można jej zaufać? No pewnie, Molly jest super. Jest prawie jak babcia.
Tak, ale nie mów, że jestem miła, ja po prostu jestem w porządku. Molly jest okej. A, a, a. No okej, dobrze, skoro tak mówisz. Myślę, że mogę ci zaufać, skoro ją znasz. Jeżeli chcesz, to możesz u nas spędzić kolejne parę dni, Molly. Naprawdę? Ojej, wspaniale, ale jesteście mili. Kto to jest? A, to ty, Molly, cześć. Co tu robi Molly, Julian? No, po prostu do nas przyszła, bo nie ma gdzie mieszkać i tata pozwolił jej zostać na parę dni. Tak, Haniu, Molly z nami zamieszka, do, dopóki mama z Emmą nie wrócą. Będziemy mieli potwora w domu. Co? Naprawdę? Wy jej ufacie? Przecież to jest potwór. Po prostu się do nas wprowadziła? Tak, Haniu, tak, wprowadziła się. Już nawet tutaj spała całą noc. Będzie fajnie. Dobrze, zapraszam was na śniadanie. Przygotowałam wasze ulubione rzeczy. A co będzie na śniadanie? Zobacz sam, Julian, smacznego! Macie pizzę, tort i bułeczki. Ha, ha, ha! Wow, to bardzo miło z twojej strony, ale Julian, ja jej nie ufam, ona jest straszna. Smacznego, dzieciaki! Jedzcie, ile chcecie. No dobra, chętnie zjem, ale będę cię obserwować. A jak mam cię nazywać, pani Molly, czy po prostu Molly? Mów do mnie Molly i jedz, Martin, ale dla ciebie jest śniadanie na górze, w łóżku. Idź zobacz, twoje ulubione. Ha, ha, ha. Naprawdę? Śniadanie do łóżka? Wow, ale luksus, idę zobaczyć. Idź, idź, a wy jedzcie, bo wystygnie, dzieci. O, ale ona mnie dobrze zna. Jajka sadzone i bułeczki, śniadanie do łóżka? No lepiej niż w hotelu. To najlepszy weekend w moim życiu, naprawdę. Wow, Molly, dzięki. Pizza na śniadanie? Jesteś najlepszym potworem, jakiego znam. Pamiętaj, nie mów na mnie najlepsza, tylko w porządku. Molly jest okej, Molly jest w porządku. Dobrze, wy sobie jedzcie, a ja pójdę posprzątać. Julian, a nie myślisz, że ona zatruła tę pizzę? Myślisz, że można ją jeść? Nieważne, ja ją zjem. Nie obchodzi mnie to, wygląda pysznie. Aj, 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 ale bałagan! Trzeba to szybciutko posprzątać. Szybciuteńko. Ja im pomogę. Molly, pyszne było śniadanie, ale co robisz w moim pokoju?
Chciałam po prostu posprzątać, żeby było ładnie. Ale posprzątać jak to? A gdzie mój tablet? Gdzie moja deskorolka? Co z nimi zrobiłaś? Spokojnie, przygotowałam je nad basenem, żebyś miał blisko, żebyś nie musiał ich sam znosić. A, a, a! O matko Molly, jesteś wspaniała! Kocham cię! Julian, nie aż tak miło. Mówi się, Molly jest w porządku. Molly jest bardzo w porządku. Dzięki ci, Molly. Tato, Molly jest wspaniała, mówię ci. Powinna z nami mieszkać całe życie. Uwielbiam ją. No, też tak sądzę. Zobacz, posprzątała po mnie cały salon, odkurzyła i jeszcze włączyła mi piłkę nożną. No nie wierzę. A dla mnie przygotowała deskorolkę i tablet. Zobacz, przygotowała mi idealny dzień. Mama, mama by na to nie pozwoliła, Emma też nie. Cały dzień schodziłam Molly z drogi, żeby jej nie, nie denerwować, ale cały czas ją obserwuję. Haniu, wszystko u ciebie w porządku? Ej, to mój pokój, nie zapukałaś przed wejściem. Ojej, przepraszam, następnym razem na pewno zapukam. Co tam u ciebie, Haniu, co robisz? Wszystko w porządku u ciebie? No tak, tak, w porządku. Właśnie oglądam sobie trzecią część Zmierzchu. O, wampiry! Ja też mam kuzyna wampira, wiesz? Takiego prawdziwego. Co, naprawdę? Znasz jakiegoś wampira? Tak, ale nie utrzymujemy kontaktu, wiesz? Dawno go nie widziałam. Wow, ale super! Chcesz pooglądać ze mną? A pewnie, nie mam nic lepszego do roboty. Chętnie pooglądam. Ej, słuchajcie. Śpicie? No pięknie, zasnęły. To był naprawdę idealny dzień i to wszystko dzięki Molly. Haha, zaczynamy od drzwi, zaraz wszystkich tutaj przestraszę. Nadchodzi straszny kapitan, uwaga! <clears throat> Zaraz was przestraszę. Ho, ho, ho. Uuuu, uuuu. <laughs> Zostaw mnie w spokoju. O, kim ty jesteś? Nie znam cię. Jestem straszny kapitan. <clears throat> Dzień dobry, wystraszyłem cię? Idź stąd, to jest mój dom, wynocha! Nie dość, że wygoniłeś mnie z domu, to teraz jeszcze tutaj przyszedłeś, wynocha! Tak, Molly, pokaż mu. Teraz będziesz nas chroniła, ale super.
Ty tutaj mieszkasz? <coughs> Co ty tutaj robisz? To jest mój nowy dom i masz stąd iść w tej chwili. Julian, co się dzieje? Czemu tu jest tak głośno? Nawiedził nas potwór, straszny kapitan, a Molly go właśnie wygania. Super, co? Wynocha, już ci mówię trzeci raz. Do widzenia, kapitanie. Znikaj ty i ten twój kaszel zabieraj ze sobą. Dobra, to wracam do domu. <coughs> Twojego domu. Super, Molly go przegoniła. Pięknie. Dzięki, Molly, jesteś super. Nie, nie, Molly jest w porządku, pamiętajcie. Molly, zamieszkaj z nami na zawsze, błagam. Bardzo chętnie.